Dzień dobry, witam Was, nazywam się Michał. Dzisiaj spróbujemy w łatwy i przyjemny sposób wymienić zestaw naprawczy w naszym Fighterze, najlepszej grzechotce Teng Toolsa FRP 1200. Wiadomo, że grzechotki nie służą do zrywania zapieczonych połączeń, do stosowania przedłużek w postaci rurek, ale jeśli już wszystko to zrobicie i uszkodzicie grzechotkę, można w prosty i przyjemny sposób dokonać wymiany zestawu naprawczego i usprawnić grzechotkę. Do przeprowadzenia wymiany potrzebujemy klucz Torx 25. Do pokonania mamy 4 wkręty. Nie jest to nic skomplikowanego. I możemy przystąpić do wymiany. Podczas demontażu zwróćmy uwagę, bo mamy tutaj kilka drobnych części. Tak wygląda serce grzechotki. I bierzemy nowy zestaw i zaczynamy wymianę. Mamy już rozpakowany zestaw naprawczy, więc możemy zacząć składanie naszej grzechoteczki. Jakimś wyzwaniem mogą być te drobne elementy, ale myślę, że nie jest to nic skomplikowanego. Trzeba tylko chwilę poświęcić na dokładne złożenie. I już jesteśmy blisko. Tutaj mamy taki drobny moment, który nam może przysporzyć radości, ale postaramy się to sprawnie załatwić.
Śrubki w zestawie naprawczym są już przystosowane do wkręcenia, zabezpieczone za pomocą kleju do śrub, co zapobiegnie rozkręceniu podczas eksploatacji. I kilka ruchów. Wszystko nam pięknie działa. Jesteśmy gotowi do pracy i do nowych wyzwań z naszą grzechotką.